Witam Was w nowym filmiku. Słuchajcie, zróbcie sobie kawkę, herbatkę. Ja mam tu kawkę mrożoną. Mm, bo filmik może być, słuchajcie, troszkę długi. Przepraszam Was, jeżeli będziecie słyszeć pieska, czy jakieś odgłosy z dworu. Mam tutaj, wiecie, ogród, otworzone drzwi, bo jest tak ciepło. Więc żeby nie przedłużać, słuchajcie, przechodzimy do pytań w ogniu Waszych pytań. Wasze pytania, moje odpowiedzi. Dziękuję Wam za wszystkie pytania, za wszystkie przemiłe komentarze, za wszystkie wiadomości miłe. I słuchajcie, starałam się wybrać takie pytania, które się bardzo często powtarzały, były, wiecie, jakby powielane w różnej konfiguracji. No to co? Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Skąd bierzesz pomysł na dany film? Z życia, z pasji, z obserwacji, słuchajcie, z, wiecie co, nie wiem, z głowy. Czasami przychodzi od tak po prostu. A czasami jest tak, że Wy mi coś podsyłacie, że miałybyście ochotę na dany film, na daną tematykę, czy to o pielęgnacji, czy to właśnie o włosach. Wy mi też podrzucacie tematy, ale tak generalnie rzecz biorąc, trochę od Was, trochę właśnie z życia, z obserwacji, z pasji. Mm, tak, wiecie, z takiej ogólnej inspiracji światem i ludźmi. Dalej. Jaką markę z firm luksusowych lubisz najbardziej? I wiecie co, kiedy dostałam to pytanie, zaczęłam się tak zastanawiać, czy ja mam taką markę, którą tak wiecie, na piedestale lubię najbardziej. I chyba takiej marki nie mam, którą bym miała, wiecie, tak wyróżnić na piedestale. Mam takie rzeczy, które mi się z danej marki, tych, wiecie, firm luksusowych, wyżej półkowych, tak to nazwijmy, podobają mi się. I w każdej marce jest coś takiego, co, co wiecie, co jest w moim guście. No i tak samo każda marka ma coś, co mi się kompletnie, wiecie, nie jest w moim guście i mi nie odpowiada, nie podoba, nie przemawia za mną, nie podoba mi się. Ale jeżeli bym miała taką naprawdę wybrać jedną, gdzie mam tych rzeczy chyba najwięcej z tej marki, tak mi się wydaje, wszelakie, czy to wiecie, jeśli chodzi o torebki, czy jakieś tam akcesoria, czy biżuterię, to chyba Gucci. Tak mi się wydaje, że, że chyba Gucci, ale wiecie, to nie jest tak, że lubię właśnie Gucci, Gucci najbardziej, bo jakby lubię też produkty Diora, czy, czy torebki, czy, czy Prady, ale chyba tak, chyba jeżeli bym miała taką jedną wybrać markę, to chyba byłoby Gucci.
Następne pytanie. Czego nie lubisz w ludziach, a co cenisz na, najbardziej? Przepiękne pytanie, bardzo dziękuję za to pytanie. E, czego nie lubię w ludziach? Słuchajcie, nie lubię obłudy, chamstwa, bezczelności, braku kultury przede wszystkim. E, wiecie, dwulicowości. Nie lubię, kiedy ktoś opowiada bajki i myśli, że wiecie, ten słuchacz wszystko łyka jak pelikan. Nie zdając sobie sprawy, że wiecie, robi z siebie, wiecie, przysłowiowego głupka. Nie, nie lubię braku kultury, braku taktu. To tak ogólnie rzecz biorąc. No i to samo mogłabym, wiecie, na tą drugą stronę przewrócić, co sobie cenię w ludziach, no to przede wszystkim szczerość, otwartość, takie, wiecie, pozytywne nastawienie. Nie, lu- nie lubię takich, wiecie, też wampirów energetycznych, którzy ciągle smęcą, narzekają. Ja w ogóle nie przebywam z takimi ludźmi, a jak widzę, że ktoś, wiecie, pojawia się, to bardzo szybko jakby eliminuję. Nie, nie lubię czegoś takiego, takich, wiecie, energetycznych wampirów ciągnących, wiecie, w dół. Lubię bardzo pozytywne osoby, lubię osoby z pasją. Mm, takie, które mają swoje pasje, hobby, lubią się, wiecie, roz, rozwijać, nie smędzą. No takie bardzo pozytywne, kulturalne osoby, z taktem, też wiecie, takie, które nie są bezczelne, nie zadają, wiecie, jakichś niestosownych pytań, tylko wiedzą, jak się stosownie zachować, o co można zapytać, a o co może nie należałoby pytać. Takie, wiecie, z taktem po prostu. Tak, no szczere, otwarte, takie uśmiechnięte, z pozytywną energią. No i bardzo sobie cenię takie osoby, wiecie, które to, co myślą, powiedzą w twarz, a nie, wiecie, za plecami inaczej. Nie znoszę tego, nie znoszę takiej obłudy, takiej dwulicowości. No nie, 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 nie. Nie, to, to tak, to tak pokrótce, wiecie, bo o tym można by było książkę napisać i wiecie, i mówić, i mówić, ale tak ogólnikowo to, to tak, ludzi z kulturą sobie bardzo cenię, ludzi takich, wiecie, z, yy, z taktem, po prostu, z taktem. Czy mogłabyś zamieszkać gdzieś indziej niż Anglia? Oczywiście, że tak. Jakby ja, wiecie co, nie mam z tym problemu. Bardzo lubię mieć takie, takie właśnie swoją oazę, takie swoje miejsce, gdzie wiem, że to jest moje, mogę wrócić, wiecie, mogę, dobrze się czuję, ale jakby uważam, że dom jest tam, gdzie jest, wiecie, rodzina, taka właśnie, wiecie, najbliższa rodzina, tak jak na przykład mój mąż, i gdziekolwiek byśmy nie mieszkali, to myślę, żebyśmy się sobie, wiecie, byle razem. Tak, także wiecie co, oczywiście, że mogłabym, jakby tak, jakby bez problemu mogłabym zamieszkać w innym kraju.
Następne pytanko. Czy masz listę rzeczy luksusowych, które chciałabyś mieć lub kupić? Wiecie co, mam w swoim telefonie w notatkach, mm, można powiedzieć i tak, i nie, czyli mam taką listę i tak, i nie, bo gdzieś tam coś mam, ale to nie jest tak, że wiecie, ja ją tworzę jakoś y, bardzo, bo często też wiecie co, rzeczy takie luksusowe to ja kupuję bardzo spontanicznie, nieplanowane, po prostu akurat jestem na zakupach, coś mi wpadnie i jakby, wiecie, to, zakupy nieplanowane, to jest bardzo często, więc, więc ta lista jest taka, wiecie, nieobowiązująca, mm, jakby... Ym, ale gdzieś tam w głowie mam, gdzieś tam sobie w notatkach coś tam kiedyś pisałam, ale jakby z tej listy coś przychodziło, tak samo coś odchodziło, bo coś chciałam kupić, potem jednak się rozmyśliłam i, i już wiecie, tej rzeczy nie chciałam, nie potrzebowałam, nie, nie, jakby nie interesowała mnie, więc to jest takie w sumie, wiecie co, mam na pewno jakąś tam biżuterię w głowie, którą chciałabym dostać, kto wie, ten wie, Cartiera, to jest, wiecie, bardzo droga biżuteria, dlatego ona jest zaplanowana na specjalną okazję. Mój mąż wie kiedy, co i jak, jakby <laughs> tak, no, kto wie, to wie, kto wie, to, to wie, że biżuteria Cartiera jest, ma swoją wysoką cenę. I wiecie co, takiego prezentu nie chcę dostawać tak o sobie, byle kupić, tylko właśnie, żeby to było zaznaczenie danej jakiejś tam okazji symbolicznej. Tak, dobra, dalej. Mm, mm, mm. Jak to się stało, że przeprowadziłaś się do Anglii i jak długo tam mieszkasz? Słuchajcie, to pytanie się bardzo powielało. Było w różnej kombinacji właśnie, jak to się stało, że się wyprowadziłam do Anglii. Było bardzo dużo takich pytań. Słuchajcie, jak długo mieszkam? Mieszkam tutaj piętnaście lat. Jest, jestem tutaj już piętnaście lat. Natomiast jak to się stało, że się przeprowadziłam? Trochę przypadek, trochę... Um, wiecie, taka spontaniczna rozmowa z, z koleżanką, która, wiecie, też już tutaj była, też jakby chciała mnie i mojego męża zabrać ze sobą i wciągnąć tu. I tak jakoś przyjechaliśmy z nią na chwilę, a tak już zostaliśmy. Potem, wiecie, jakoś tam poszliśmy do pracy, to jest w ogóle długa historia i powiem Wam, że niekoniecznie to jest taka pozytywna historia. Być może to by była fajna historia na taką pogadankę do kawy, ku przestrodze młodym, że wiecie, którzy ch- chcieliby, no już teraz jakby Anglia jest zamknięta, tak, na przyjazd nowych, ale tak generalnie ludzie wyjeżdżają, wiecie, do innych krajów, żeby właśnie jako młoda osoba na co uważać, jak uważać też na ludzi i nie, że zawsze jest tak, wiecie, pozytywnie, że wyjadę i będzie tak wow, super.
E, także tak, dlatego ja Wam mówię, że jestem najlepszym przykładem na to, że można sobie fajnie poradzić, fajnie ułożyć życie na swoich zasadach, pomimo trudności w życiu. O, tak bym, tak bym to powiedziała i tyle na ten temat. Mm, mm, mm. Dalej, mm, jak to się stało, jak długo mieszkasz, było. Twoja aktualna pielęgnacja włosów. To pytanie też się pojawia bardzo często. Jak dbam o włosy, czy pokażę swoją pielęgnację włosów, czy w ogóle zrobię taki odrębny filmik, może, czy, czy zrobiłabym taki filmik o włosach. I słuchajcie, ja tutaj nie przyniosłam Wam celowo, po, nie przyniosłam żadnych tutaj produktów, żeby Wam pokazać takiej, wiecie, pielęgnacji mojej włosowej, tak jak ostatnio to zrobiłam przy Q and A, parę produktów Wam pokazałam, dlatego że taki filmik o pielęgnacji włosów postaram się Wam y, nakręcić. Albo gdzieś w międzyczasie po prostu gdzieś tam przemycić w jakichś, wiecie, y, proponowanych produktach, y, gdzieś tam będę przemycać. Ale słuchajcie, tak standardowo rzecz biorąc, ja już kiedyś o tym mówiłam, od czasu do czasu robię zabiegi na, włosu, na włosach, robiłam keratynowe prostowanie, no w tej chwili nie, ale był czas, że robiłam. Co jakiś czas robię mezoterapię igłową głowy, co jakiś czas robię też botoks. To to, mm, tak, robię jakieś tam za, zabiegi, jakieś spa dla włosów, takie wiecie, profesjonalne w zakładach fryzjerskich. A tak normalnie, słuchajcie, to używam zawsze odżywki, co jakiś czas, raz, dwa razy w tygodniu maseczki. Używam olejku rozmarynowego, pokazywałam go swoją drogą, świetny jest, dziewczyny, świetny jest ten olejek, żeby używać tutaj u nasady włosów, świetny. Um, I słuchajcie, szampon, odżywka, jakaś odżywka ze spłukiwaniem, bądź taka, wiecie, w mgiełce tylko do rozczesania. No i olejek, olejek na końcówki. I powiem Wam tak, używałam olejku na przykład z Olaplexu, który jest świetny, świetny, jest, jest ok, ale jakby dużo tańsze olejki u mnie sprawdzają się równie dobrze. Bardzo lubię też ten, ten jedwab, jedwab do włosów. Uwielbiam ten jedwab do włosów, ten wiecie, taki malutki. Jak będzie pielęgnacja włosowa, to Wam go pokażę. Olejek z Aussie jest fajny. Pisze się A U S S I E. Taki ten fioletowy z witaminami. Jakby tak, tak samo widzę, słuchajcie, różnicę, różnicę że wiecie co, przynajmniej na moich włosach, które są wysokoporowate, nie sprawdzają się, naprawdę dziewczyny, nie sprawdzają się u mnie szampony takie drogie. One się u mnie nie sprawdzają. Oczywiście y, używam też Kerastase co jaki czas, co jakiś czas i on jest bardzo fajny, ale powiem Wam, że Garniera, L'Oreala, te szampony, te wiecie, tańsze, sprawdzają mi się tak samo jak, y, nie wiem, Toni and Guy, y, które są z profesjonalnej linii fryzjerskiej. Także tak, ja nie widzę aż takiej różnicy, jak na przykład sobie u, użyję tego miodowego takiego szamponu z Garniera i odżywkę do tego. Jestem też super zadowolona. Także to tak, to tyle na ten temat, a, a taki filmik pielęgnacja bądź produkty pielęgnacyjne gdzieś tam będę Wam w filmikach, wiecie, wtłaczać po kolei. Dobra, tyle o włosach na razie. Słuchajcie, tutaj jest takie śmieszne pytanie. Nie wiem, czy wiecie co, jak przeczytałam, to tak się uśmiechnęłam pod nosem, bo nie wiem, czy to miało, miało być żartobliwie, czy naprawdę kogoś interesuje, jaka zupa jest Twoją ulubioną. <laughs> Słuchajcie, ja odpowiem, ulubioną zupą to mam takie dwie, pomidorowa i, i ogórkowa, ale jakbym miała wybrać jedną, to pomidorowa. Jak tak bardzo kogoś to interesuje, to, to tak, to, no, to, to, to moja zupa ulubiona. <laughs> Jaką pielęgnację obecnie używasz do buzi? Słuchajcie, pielęgnacja, film pielęgnacyjny, pielęgnacja poranna i pielęgnacja wieczorna też będzie gdzieś tam ujęta albo we vlogach, albo stworzę taki film o pielęgnacji. Serum Estée Lauder Night Repair, kremy, słuchajcie, u mnie bardzo rotują, zmieniają się. Jest inna pielęgnacja na okres jesienny, wiadomo, to są wtedy peptydy, retinole, witamina C u mnie króluje. Nie zapominam o filtrach przeciwsłonecznych, czy to pod makijaż, no jakby zawsze, zawsze mam te filtry słoneczne. Tak, jakieś bogate, wiecie, kremy pod oczy, to jest Shiseido, moim ulubionym Shiseido Benefiance. Jakby, jakby tak, ale myślę, że taki film o pielęgnacji, bo o pielęgnację też często pytacie, pojawi się właśnie z, piele-, z pielęgnacją wieczorną i dzienną, albo wiecie, ogólnie zrobię film o pielęgnacji po prostu. Następne bardzo fajne pytanie. Co myślisz o Polakach mieszkających za granicą? Czy są oni pomocni? Hmm. <laughs> Hmm, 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 hmm. Słuchajcie, co myślę o Polakach mieszkających za granicą? Mm, wiecie co, no tak jakby nie myślę aż tak bardzo, bo, bo wiecie, no nie siedzę, nie myślę o nich, tak? Yy, ale jakby tak z perspektywy czasu mieszkając tam, czy są oni pomocni? Słuchajcie, mówi się, że jak Polak za granicą tobie nie zaszkodził, to już ci pomógł. I coś w tym jest. Jeżeli już ci Polak nie zaszkodził, to ci pomógł, a mam wrażenie, że Anglicy są bardziej pomocni niż Polacy. Mhm.
Ale myślę, że na ten temat byłby też fajny, odrębny film, tak ogólnikowo. Ale tak generalnie rzecz biorąc, słuchajcie, to też nie ma co generalizować, bo są i fajni Polacy, i niefajni, jak wszędzie. Wszędzie są fajni ludzie i mniej, mniej fajni ludzie. Są, wiecie, życzliwi i nieżyczliwi w różnych sytuacjach. Yy, więc, więc wiecie, to jest tak ogólnikowo biorąc, ale faktycznie mam wrażenie, że Polacy tutaj yy, bardzo patrzą na siebie tylko i wyłącznie, chociaż wiecie co, ja mam wrażenie, że generalnie ten świat y, robi się coraz gorszy i chyba nie tylko w Anglii, ale generalnie ludzie y, bardzo patrzą tylko na siebie, na swoje, wiecie, i jakby myślę, że są coraz gorsi ludzie dla siebie, niestety, ale tak myślę, że no, że ten świat no, nie idzie w złą stronę, nie idzie w dobrą stronę, właśnie idzie w tą, w tą niestety złą stronę. Oczywiście łyk kawy. Oczywiście, tak jak mówię, nie ma co generalizować, a co ja myślę? Z mojej perspektywy mieszkania tutaj, jeśli chodzi tutaj za granicą, słuchajcie, ja mm, tak właśnie myślę, że jeżeli Ci Polak nie zaszkodził, to już Ci pomógł. Ale też powiem Wam, że też znam bardzo fajnych ludzi. Ostatnio w ogóle w, obracam się w kręgu cudownych kobiet, kobiet z pasją, kobiet, które prowadzą swoje biznesy, są niesamowitą inspiracją. Więc wiecie, poznaję osoby, które są, no wiecie, cudowne, życzliwe, nie jakieś zazdrosne, nie, tylko takie bardziej wspierające i, i wiecie, bardziej jako kobiety, wiecie, inspirujemy się nawzajem, więc, więc wiecie, to, to jest też różnie, ale oczywiście są, wiecie, też takie, mm, no, no, nie będę tu mówić, każdy wie, myślę, że wie, co mam na myśli, że po prostu jest różnie, ale myślę, że tak jest wszędzie, nie tylko tutaj. Dobra. Um, o, następne cudowne pytanie. Co myślisz o negatywnych komentarzach na YouTube i hejterach? Yy, jakby też nad tym nie siedzę i nie rozmyślam, ale tak generalnie jakbym coś miała powiedzieć, tak wiecie, w skrócie, bardzo w skrócie od siebie, bo myślę, że wiecie, to nie jest jakieś warte dłuższej uwagi. Co myślę o negatywnych komentarzach? Słuchajcie, to jest też tak, że ja mam tutaj cudowne kobiety, cudowną społeczność, ale im więcej jest tych fajnych osób, tym więcej przychodzi tych, wiecie, tych hejterków.
I teraz tak, u mnie, wiecie, ja mam mały kanał, dopiero raczkujący, ale zdarzy się czasami jakiś tam negatywny komentarz, który, słuchajcie, mam głęboko gdzieś w swoich pięknych czterech literach. <laughs> Jakby, <laughs> słuchajcie, yy, nie wiem, no, gratuluję odwagi, współczuję głupoty. No, co mam Wam <laughs> mówić, słuchajcie. Yy, takie, wiecie, komentarze, czasami zdarzy mi się, ja w ogóle rzadko wchodzę, bo jakby, to wiecie, nie mam na to czasu, ani chęci, ani w ogóle szkoda mojej energii. Yy, czasami mam ochotę na jakiś tam negatywny komentarz, wiecie, z tyłka wzięty, yy, na przykład przyczepienie się od tego, czy się mówi perfum, czy perfumy, czy srumy, czy w ogóle. Słuchajcie, mam czasem ochotę, wiecie, tak odpowiedzieć, bo, bo wiecie, to są, to, to dostałam takie jakieś tam, wiecie. Um, I mam ochotę odpowiedzieć ironicznie, jakoś tam, wiecie, ale potem sobie myślę, że nie ma sensu. Słuchajcie, to jest walka z wiatrakami. Słuchajcie, głupiemu nie wytłumaczysz, że jest głupi. I jakby szkoda naszej energii, dobrego samopoczucia. Ja nie wiem, kto jest po tej drugiej st- stronie i jakby mam to gdzieś w swoich pięknych czterech literach. Yy, ale myślę, że wiecie co, tak generalnie, generalnie myślę, że hejterzy, czy takie wiecie właśnie, tak, negatywne komentarze i hejterzy, słuchajcie, to są osoby, które mm, są po prostu skrzywdzone życiem. Takie, wiecie, niezadowolone, skrzywdzone, takie gnomy internetowe, po prostu. <laughs> I tych trolli po prostu nie warto skupiać na nich uwagi. I ja na przykład nie będę wchodzić w żadną polemikę, w żadną dyskusję. Jeżeli zobaczę jakiś negatywny komentarz na moim kanale, bo to jest moje miejsce w sieci, to jest mój kanał. Jeżeli zobaczę jakikolwiek negatywny komentarz, czy coś, co mi się po prostu nie spodoba, to jakby out, zablokuję i może sobie tworzyć sto pięćdziesiąt tysięcy kont, jak będę widziała, jeżeli przeczytam, bo może być tak, że wiecie, gdzieś tam nie przeczytam, bo jakby nie siedzę w tym cały czas, ale jeżeli przeczytam jakiś negatywny, niepochlebny komentarz, czy jakiś, wiecie, głupkowaty, wzięty, wiecie, z to będzie on blokowany, usuwany i jakby nie będę w ogóle na nie reagować, bo to jest, wiecie, szkoda mojej energii, dobrego samopoczucia na takie, wiecie, trolle internetowe. Ale tak generalnie to myślę tak, że to są ludzie skrzywdzeni życiem, nie wiem, bez pasji, bez hobby. No i co? No należy współczuć, no po prostu, no nic nie myślę. Mam to, słuchajcie, gdzieś jakby kogoś coś boli najwyraźniej. A tak swoją drogą, słuchajcie, a propos, bo czasami zdarzy mi się, że wejdę i widzę tam u dziewczyn, wiecie, śmaka owaka, za gruba, za chuda, za brzydka, za kwadratowa głowa. Boże kochany, ludzie, naprawdę o tym mówię, gdzie ten świat zmierza. Um, to jest, słuchajcie, straszne. <laughs> Jakby Czasami nie wiem, czy to dzieci piszą, czy to piszą, wie, wiecie, dorosłe osoby, bo czasami dorosłe osoby, wiecie, też mają tam jakieś swoje i, i no nic, no po prostu to trzeba iść dalej przed siebie, niech oni sobie tam klikają w tą, w tą klawiaturę i żyją w tym swoim świecie, wiecie, zazdrości, zawiści, nie wiem, braku kultury, taktu, jakby yy, pominąć. To jest tak jak, słuchajcie, w życiu. Od, odcinamy się, urywamy kontakt od pewnych osób, niepotrzebni nam niefajni ludzie i tak samo właśnie w internecie. Chociaż wiecie, w internecie to już w ogóle my nie wiemy kto tam i podejrzewam, jakby ktoś mnie spotkał na ulicy w twarzą twarz, to nigdy w życiu by mi, wiecie, nic głupiego nie powiedział, bo by nie miał tej odwagi, co, wiecie, klikając tą klawiaturę, tak? To jest jakby oczywiste. W życiu by nie wszedł ze mną w, w polemikę. I ym, swoją drogą, wiecie, zwracanie uwagi, ym, w moim przypadku to było tam właśnie, wiecie, perfumy, perfuma, seruma, no w ogóle whatever. Yy, słuchajcie, usiądź, nagraj film i zobaczymy, co Ty masz do powiedzenia, czy w ogóle będziesz, o piesek, czy będziesz mieć coś do powiedzenia tutaj do widzów przez dziesięć, piętnaście, pół godziny. Czy, czy będziesz mieć najpierw o czym rozmawiać yy, do widzów? No, obawiam się, że nie. Dobra, dalej, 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 dalej. Szkoda, szkoda czasu. Słuchajcie, dwunaste pytanie. I to będzie ostatnie pytanie, kochani. Jak długo planujesz nagrywać na YouTube? Słuchajcie, jako tak planu nie ma, że wiecie, czy tyle, czy tyle. Po prostu dopóki y, mam chęć, mam siłę, mam, y, dopóki Wy jesteście te super osoby, te fajne kobietki, ta fajna społeczność, dopóki chcecie mnie oglądać, chcecie mnie słuchać tutaj, mm, no to siedzę i do Was, wiecie, pitu, pitu gadam. E, tak, e, ale tak serio, słuchajcie, no to nie wiem, dopóki, wiecie, poz, dopóki będę miała na to ochotę, dopóki mi to będzie sprawiać radość, fajną frajdę, taką, wiecie, chęć do nagrywania, e, no to, to będę tutaj do Was, słuchajcie, e, z Wami tutaj sobie siedziała. E, tak, dopóki, wiecie, dopóki mi czas na to pozwoli. Bo, bo wiecie, w życiu różnie się układa, róż, różne jest życie, są różne sytuacje, życie nasze się często, czasami zmienia, więc jeżeli, wiecie, będzie mi brakować tego czasu, żeby włączyć tą kamerę, no to jakby będę zmuszona, e, będę zmuszona jakby e, zakończyć to, ale dopóki mam z tego fajną frajdę, e, taki, wiecie, też relaks, hobby i pasję, bo bardzo lubię tutaj z Wami siedzieć i, i rozmawiać. Jeżeli od Was dostaję te pozytywne, fajne komentarze, że, że wiecie, lubicie te moje pogadanki do makijażu, do kawki, albo że miło spędziłyście ze mną wieczór, no to to jest fajne, to mnie tak bardzo nakręca i, i bardzo dziękuję też za takie, za takie słowa. W ogóle bardzo dużo od Was dostaję pozytywnych wiadomości na Instagramie. Wy wiecie, kochane, z, z niektórymi sobie i piszemy, i przesyłamy zdjęcia, i Wy mi przesyłacie swoich zwierzaków. No jesteście cudowne, po prostu. I dlatego, wiecie, te wszystkie gnomy internetowe są mało ważne, po prostu mało ważne, bo liczą się ci fajni ludzie. Czy tutaj, czy słuchajcie, w życiu. Po prostu liczą się fajni, pozytywni, wiecie, pozytywnie zakręceni, fajni ludzie wokół nas, po prostu. E, więc tak, więc jakby planu nie ma, dopóki jest zdrowie, dopóki jest siła, pasja i dopóki Wy, cudowne kobiety, chcecie mnie oglądać, to będę tu siedzieć i do Was e, gadać i będziemy sobie razem kawkować. To tak, e, to tak w skrócie dłuższym. <laughs> Słuchajcie, to by było wszystkie pytania. Tych pytań było sporo, ale tak jak mówię, one się bardzo powielały. Było znowu zapytanie o to, czy ja pokażę na przykład house tour, ale już wiecie co, ja o tym już kiedyś mówiłam, więc jak ktoś nie widział, to zapraszam do nadrobienia tam pod spodem filmików, bo tam w którymś Q and A już mówiłam, że na razie nie zamierzam całego jakby domu pokazywać, ale te pytanie też się zawsze, zawsze gdzieś tam pojawia. Tak, były takie ogólnikowe pytania od Was, czy będą filmiki o stylizacjach, więc tak, gdzieś tam Wam będę przemycać w międzyczasie stylizacje, o które bardzo często pytacie swoją drogą, także dziękuję bardzo. No i co, dziękuję Wam, kobietki, za dzisiejszy film, dziękuję za wszystkie piękne od Was wiadomości, na Instagramie szczególnie, bo tam prywatnie piszecie i słuchajcie, jeżeli nie odpowiadam czasami tak od razu, to przepraszam. Mam nadzieję, że nic nie pomijam, bo zawsze staram się odpowiedzieć albo chociaż ikonkę, wiecie, zostawić, że widziałam, że jestem, że przeczytałam Waszą wiadomość. Dobra, kochani, dziękuję za wszystkie pytania, życzę Wam przyjemnej kawki. Mam nadzieję, że spędziłyście ze mną miło taką, wiecie, pogadankę w ogniu pytań. <laughs> Dziękuję Wam za dzisiaj i do następnych filmików.